Ceremonia Świętego Ognia. W każdym miesiącu roku czynię posługę ceremonii ogniowej. Szczególną opiekę ogień roztacza nad prawdą, nad usuwaniem wszelkiego rodzaju przeszkód życia. To do mnie zwracacie się, drodzy widzowie, ze szczególnymi prośbami w każdym miesiącu i w każdym kwartale. Ja, czyniąc posługę dla Was ceremonii ognia, w pełni zaangażowany, pragnę Waszego szczęścia, Waszego dobra, a przede wszystkim Waszego umysłu medytującego. Podczas ceremonii ofiarowania kwiatów, owoców, wody i światła świecy. Wtedy nasz krąg duchowy przynosi niezwykłą i potężną moc wspierającą dla innych istot wokół nas. To wy, jako uczestnicy ceremonii, ale też i sympatycy, jesteście tymi, dla których ceremonia ognia ma wielką wartość. Zapraszam Was serdecznie do tego, abyście byli aktywni, abyście byli ze mną, budując świątynię Przejrzystego Światła. Tak nazywamy świątynię Świętego Ognia. To są cztery filary mocy, które nazywamy żywiołem ziemi, wody, ognia i powietrza. Ogień łączy wszystkie żywioły w jedną świątynię Przejrzystego Światła Mahasiddhów. To moc żywiołu ziemi i Archanioła Gabriela przynosi zwiastowanie i wiedzę. To moc żywiołu wody i Archanioła Rafaela oczyszcza z wszelkich cierpień i chorób. To moc żywiołu ognia Archanioła Michała oczyszcza ogniem prawdy i pali wszelką niegodziwość. To moc żywiołu powietrza i Archanioła Uriela przynosi anihilację, oczyszczenie i rozpuszczenie wszystkiego, czego nie chcecie, a jest w waszym życiu przeszkodą. Po zbudowaniu czterech filarów mocy przez okres całego roku jesteśmy w stanie zbudować bardzo potężne ciało energetyczne. Ciało zdrowe, ciało szczęśliwe, ciało pełne ofiarnictwa. Bycie ofiarnikiem to jest wielki zaszczyt i niezwykła posługa. Mamy możliwość uczestniczyć w wielkim misterium mocy, wielkim misterium odnowienia w duchu.
To ogień jest tym, który nam zwiastuje dobrą nowinę. To ogień jest tym, który podtrzymuje ognisko domowe. To ogień jest tym, który rozpala żar w naszych sercach. Miłość, szczęście i dobrostan. To ogień jest ofiarą złożoną na najwyższym ołtarzu. To ogień daje siłę, wsparcie i mądrość. Ogień to życie, ogień to szczęście, ogień to radość ze stanu, o którym każdy duchowy człowiek marzy, czyli spełni oświecenie. Mistrz uzdrawiania duchowego Zbyszko Patyk.